Siemanko mordeczki, to znowu ja, nagrywam już dla was w sumie dzisiaj trzeci odcinek i gram teraz w chowanego. Ze mną jest Rejster, przywitaj się.
Elo, elo.
Widzieliście go w poprzednim odcinku 1 vs 1, no ale dobra, lecimy. Dobra, dawaj, lecimy, lecimy.
Nie patrz się, co tam piszę na komendach.
Mhm. A ty się chowasz, tak?
Nie, ja szukam, ty się chowasz.
Ja się chowam?
Tak.
O kurde.
Patrz, co napisałem w konsoli.
O cześć.
Dobra, to może zmienię.
Co to jest? A, no ładnie.
Dobra, nie będę taki.
Dobra, dawaj. Mam ustawione 4 minuty, żeby nie było za łatwo i za trudno i do 3 punktów gramy, nie?
Czekaj, to muszę się drzwi same rozwalić. No możemy.
Dobra, to git.
To runda się zmieniamy?
No.
Dobra. Podpowiedzi czy bez?
Co?
Podpowiedzi?
Nie wiem, wiesz, mi to bez różnicy.
Też. Możesz być. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Wiedziałem.
Nie!
Będziemy tak się bawić?
<laughs> Dobra.
Dobra, zmiana. Czekaj, znaczy...
To nieźle.
No spadł do kontenera przez to wszystko.
Kurde, czemu nie mogę przejść?
Możesz. Możesz.
No dobra, przyszedłem.
Czekaj, bo muszę minutę zmienić.
No, dawaj.
Dobra, teraz ty mnie nie znajdziesz, to ci mówię od razu.
To ty możesz mi podpowiadać, bo ty tą mapę znasz.
No. Od razu ci mówię, że jestem w domu.
No nie, bo ty... Dobra, spoko. To już mogę wychodzić?
Nie, to ci samo się drzwi rozwalą. Jak będzie... Czekaj. Nie wiem, ile będzie, chyba tam 55.
Dobra.
Mam jeszcze inną, ale zimową mapę.
Dobra, spoko, można nagrać kiedy indziej.
A kiedy indziej, nie teraz.
No i tak jest prawie pierwsza.
Ja za długo nie siedzę, bo tu jeszcze mam zbiórkę. No ale...
Dobra, 1-0 dla ciebie, ale to chyba wygrasz, wiesz. Przynajmniej to wygrasz.
Powinien. Tam to wygrałeś, to ja teraz to wygram. Rewanżyk.
No.
Jak tam u ciebie?
Co?
Jak tam u ciebie?
Dobrze, dobrze. Dobra, jadę.
Dobra, od razu ci mówię, jak, słuchaj, jak masz na respie, masz taką ławeczkę, nie? Przeskocz przez nią, przez tą ławeczkę taką zieloną, co masz na respie.
Zielono?
Tak, tam jest.
A, no widzę.
Przeskocz przez nią.
Że tak? O, cześć.
No to bo to...
O, cześć.
Kur...
Dobra, nieźle.
Widzisz, takie podpowiedzi.
A tak tego nie wiedziałem, ale dobra, spoko. Ale i tak bym tu doszedł, wiesz, w sumie.
Dobra, zmiana, panowie.
Dobra, po jeden, tak?
Tak, oczywiście.
Dobra, spoko.
Poczekaj, muszę jeszcze, żebym źle kliknął. Dobra, teraz będzie dobrze.
I ty zepsułeś, dobra, jest po jeden, pamiętaj.
Tak, po jeden. Mi się poszedł zdążyć odlać, ale mi się nie chce. Internet trochę ogarnę może.
Okej. Ja to słaby jestem w takiej gierki.
Ja nie, bo z kolegami często gram na to.
A ja to wolę MM-ki jak coś. Ogólnie w dużo gier teraz gram.
No to gram w CS-a.
Przez live'y co robiłem ogólnie cały czas, to też jakoś w sumie zaniedbałem troszkę CS-a i... Ale ciężko jest, wiesz, pogodzić tak jedną grę na przykład na jedną grę można, nie można tak cały czas na jednej grze, jedną, znaczy dręczyć cały czas jednej gry na live'ie, bo to się nudzi i trzeba tak ciągle zmieniać, nie?
Nie, to nie można. To się nudzi właśnie.
No i miałem zamiar skończyć właśnie tę GTA 5 fabułę, wiesz?
No.
Bo tam chyba 50% przeszedłem i chcę skończyć, ale nie mogę,
A. No to... Ja to mam.
bo no czekam na, bo chcę na live'ach to zrobić, wiesz, bo takie odcinki czy coś skupie są z takiego czegoś.
Dobra. Tam podpowiedzi nie muszę. Na razie.
Okej.
Ja to jeszcze cię obczaję, poczekaj, gdzie ty możesz być? Ja mi się spać chcę, o kurwa.
No ja też zaraz po tym odcinku idę spać.
Idź. Taka chociaż troszkę podpowiedzi, jakieś takie najsłabsze jakie może.
Na razie to ci nie dam żadnych.
Dom. Dom czy dwór?
Outside.
Bombsite, który A czy B? O, wiedziałem coś, że tutaj.
Kurde.
Mówię tak, bombsite to może tutaj wejdę, ja mówiłem a kuku. Dobra, zmiana, panowie.
Dobra, 2-1 dla ciebie, tak?
Tak.
Dobra. A czekaj, muszę przejść.
A to... Dobra. Teraz już tutaj. Dobra.
Dobra, 2-1.
Teraz dobra. Teraz też ci podpowiem, ale może nie za bardzo.
<laughs>
Kurde, o. Czekaj, gdzie bym się schował? Nie, poczekaj. Problem mam. Poważnie, gdzie się schował? Gdzie? Wygrałem.
Co?
Już przegrałeś, ci mówię.
Tak?
Od razu ci mówię, że dom. Na sam początek.
No dobra. Dom, tak?
Tak.
Dobra, spoko.
Ja ci tej kryjówki nie pokazywałem, bo żeś nie przyszedł, nie chciał zobaczyć.
No dobra, spoko, spoko.
Jak wchodzisz na górę, na przykład schody. I dalej ci nie powiem.
Dobra, ogarniam, wiesz, zobaczymy. Jeżeli wygrasz, nie? Tak, już w sumie chyba ten odcinek jest dłuższy niż ten, co graliśmy w tego 1 na 1, wiesz.
No. Teraz ja picie naleję trochę. Nie wiem, to nie jest najpierw, to jeszcze pół litra wypiję. Cześć.
Dobra. Idę na Hawirę.
Drzwi chyba nie zamknąłem. Jo. Miałem coś tam szybę. Zostaw też, nie ruszaj tych szyb, ci mówię, bo one są drogie.
Ja to znajdę cię.
Mówiłem coś o schodach ci przecież.
Ja cię znajdę.
Coś mnie zna. Jak masz 100 HP, to byś pierwszy zginął.
<laughs> Dobra. Czyli jest po dwa.
Dobra.
Decydująca runda. Zmiana.
To jest zmiana.
Muszę się dobrze ukryć. Muszę się dobrze ukryć.
Teraz zero podpowiedzi.
No jak chcesz, to od ciebie zależy, wiesz?
Mi tam obojętne, człowieku. Sprawdzę na telefonie, która godzina.
W pół do pierwszej, wiesz.
No ja to wcześniej jeszcze. Ja się kładłem w ferie o 6 rano.
Co?
Ja się w ferie kładłem o 6 rano.
Ja w ferie w sumie to live'a zrobiłem chyba do trzeciej raz.
Ale od której?
Od 20 robię, nie?
No, po 2 godziny robię live. Mam tak szczerze, skąd cię poznałem.
Nie no, bo ja to mam, ja mam coś takiego, że tak, zacznę live'a, tam jest chyba z 5 osób, nawet w sumie nie ma nieraz.
No ja też tak miałem.
I nieraz jak się zlecą ludzie, to naprawdę do 24 siedzę, wiesz?
No. Szczerze, wiesz, jak cię poznałem?
No.
Pamiętasz, jak cię poznałem?
No nie, wiesz, tam pewnie, nie wiem, wbijesz na live'a czy coś.
Tak, na live wbiłem i coś tam zapytałem się, czy mogę cię mieć za znajomych, no to pozwoliłeś. Ja mówię od razu.
Nie, dam ci podwórko. Takie pytanie.
Powiem ci, jak będą 2 minuty, albo tak z półtorej, dobra?
Dobra, ja mi to obojętne.
Bo ty grałeś tą mapkę, znasz troszkę. Ja to tak średnio.
To mnie troszkę tylko całkowicie znam może.
Aha.
Ja to chyba ci nie sprawdzę. Może ty będziesz.
Jakiś koleś doszedł w ogóle.
Co?
Jakiś Dominik dołączył. <laughs> Do antyterrorysty.
Gdzie? O bo, a, to mój kolega.
Ale dobra. On...
Nie, on jest po prostu miejscowy żul.
<laughs>
W płocie. Aha.
Przecież w sumie...
Da mi podpowiedź, nie? Jaki cel. Chodzi o twoją kryjówkę.
Nikt tak nie robi.
Napiszę mu, czekaj. Napiszę mu coś. Gry. Wyjdź. Dobra, to czekaj, to może zmień kryjówkę i ja na razie nie będę wiedział co.
A już dawno zmieniłem, wiesz?
A on się zapyta, czy też może nagrywać.
<laughs>
Co?
Wiesz co? Nie, no mówię ci, że potem teraz punkciku kto wygra to. Ogólnie miałem ci powiedzieć, że dwór teraz. No, ogólnie do dworzu jest, wiesz?
Dobra, to ja to ci nie mogę, wiem. O!
Kurde, dobra, wygrałeś.
Ale tak, dobra.
Przynajmniej teraz się udało, dobra. Także dzięki mordko za gierkę.
Spoko może być.
No, a wy pamiętajcie, jeśli film się podobał, to łapeczka w górę dla nowych użytkowników subów, subik i piszcie swoje te linki do Steama, także może z wami też w to zagram.
Jutro może się zrewanżujemy.
I trzymajcie się, cześć.